Hej, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej kariery przygody z Zenitem. Dzisiaj pierwszy mecz w Pucharze Mistrzów rozegramy, a więc jedziemy. I tak, chciałem parę rzeczy powiedzieć. Odnośnie widziałem komentarz: nagraj, kup sobie FIFA 14. Ja FIFA 14 posiadam, ale gdy włączam z nagrywaniem, no niestety, gdy gramy bez włączonego programu do nagrywania, to normalnie mi działa. Ale gdy już włączę program do nagrywania, wtedy FIFA mi się wyłącza. I nie wiem, gdy dojdę, o co chodzi, to na pewno dostaniecie FIFA 14 na mój kanał. Dosyć spraw organizacyjnych, pogadałem troszkę chwilkę i czemu nie było wczoraj odcinka. Byłem wykończony po Sylwestrze i dlatego. Ale już dzisiaj jest odcinek i lecimy z pierwszym symulowanym meczem. Będziemy szybką symulację, wygrywamy 2-0. Mikoli, bardzo dziękuję temu dla użytkownika, bo już nie pamiętam, zapomniałem jego nick, przepraszam, a po Sylwestrze wszystko zapomniałem. Że polecił mi tego piłkarza, bo jak widzicie, teraz on gra znakomicie. Strzela dwie bramki, koniec zawieszenia, to fajnie. Na mecz w Pucharze Mistrzów zmotywujemy naszą drużynę, bo nie gramy, tylko symulujemy. Mikoli, no nie może zostać, bo tak. Danilo, jakim prawem tu jest Danilo? Czemu Danilo nie gra na prawej obronie? Tego też nie rozumiem. O, ten zagra, Mikoli, nie, Kiarżako. I tak. A więc lecimy z pierwszym meczem w Pucharze. Nie zagra, symuluj. I uwaga, uwaga! Wygrywamy 2-0, Dany i Janszczu. No pięknie, pięknie to nam się toczy, Dany. Przez 3 dni, ale to musieli go wpuścić, ale on był wykończony. Jesteśmy liderem Ligi Rosyjskiej. Coś czuję, że te zmotywujemy i tak, nie będzie jednak tej szybkiej symulacji, bo przesymulujemy może cały sezon w dwa odcinki, no więc nie będzie i będziemy też tak.
Pjanić. Mikoli, o, już to jest dobrze, że Mikoli może grać, bo on popisał się w meczu ligowym. I symuluj mecz. Z Dinamem Moskwa, Zenit. I czekamy na rozwój wypadków. Będziemy teraz tak, emocje. Sykorow strzela bramkę, prowadzimy. Mikoli zszedł. Może grał słabiej. O. Prowadzimy 2-0. I wygrywamy ten mecz 2-0, więc bardzo ładnie, cieszę się z tego powodu. Jeszcze nikt nam nie ustał na drodze. Dynamo było drugie i cieszę się, że wygraliśmy. Kurczę, 3 minuty odcinka. Dwa mecze nam zleciały. To teraz można zrobić takie coś. Mamy początkujący. W razie jak już będzie działał mi FIFA 14, to nawet to ten sezon dogramy do końca i wtedy skończymy, a jak nie, to po tym sezonie przypomnijcie mi w komentarzu, żebym zmienił poziom trudności. Także o to was proszę. Zawodnicy. O, dobra, nie będziemy czytać i to. No, nasz bramkarz, Migolette. No, Luis Neto. Boże, Luis, ale czy mnie będzie stać? Na szczęście mnie będzie stać. O nie, ty jesteś obrońcą. Dobrze, i jedziemy. Długość kontraktu, no cóż. Danilo doskonale się czuje, Pjanić zostawia swój znak, to prawda. No, to będzie rotacja składu. Będziemy grali tutaj. No i teraz rotacja w składzie. Musi być rotacja.
Kierża i Dany. Uff, no i tego meczu, no boję się najbardziej, można tak powiedzieć. Nie wiem bramkarza, że mam jednego Nie, jeszcze raz. Żeby nasz bramkarz jak najszybciej się wyleczył, tylko o to proszę. Gramy na wyjeździe, więc będzie ciężko. Remisujemy. Czy... O, ale to jest kontuzji, a więc Hulk, Mikoli. No, Mikoli ma szansę zagrać w Lidze Mistrzów w trzeciej kolejce. 3 minuty jeszcze będzie trwał odcinek, no i uwaga, uwaga. Jedziemy z koksem. Wygrywamy 2-0. Więc te 2-0 nam nas się przyczepiło. Wyprzedzamy CSKA o 1 punkt. Rubin Kazań o 3. No. Teraz gramy mecz u siebie, który pewnie po którym może zakończymy odcinek, albo jak będziemy mieli jeszcze czas, to i nie zakończymy. Zobaczmy, czy rotacja musi być. Musi być rotacja. I to mnie cieszy też, że mogą być rotacje w naszym składzie, bo... Zaraz oknę jeszcze. No, tak, nie, bo myślałem, że ktoś, kto został ściągnięty, to nie gra. Gramy u siebie z Rubinem. No i teraz, obyśmy wygrali ten mecz 2-0. Boże, te 2-0 nas się tak przyczepiło, ale ważne, że wygrywamy. I że mam, ale... Ale to zostawia swój znak, to wiem. Tak, mam pewien chyba awans raczej już do dalszej fazy. Djordjević chce zagrać. Mogę powiedzieć tyle, mamy pewny awans Luis Neto. Djordjević, kim ty jesteś? Djordjević, ty jesteś napastnik.
To zadanego możesz wejść, bo za Kierżakowa to cię raczej nie wpuszczę, bo ty Mikoli. No i pod silny skład oparty na gwiazdach. Może to nie jest najostatni mecz dzisiaj. I jak tam pójdzie? Mikoli coś strzeli? Mikoli nie strzela, Hulk, Dżordżewicz, który chciał zagrać, i Dany. Więc bardzo, bardzo... Egipt. Proszę Państwa, nie będziemy grali Egiptem. A więc co? Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. A w następnym odcinku będziemy walczyć w Lidze Mistrzów. Tak jest, mamy pewny awans. Hej, hej, hej!